Witamy, jesteśmy studentkami trzeciego roku języka polskiego w Kolegium Nauczycielskim w Bielsku-Białej. Obecnie zajmujemy się projektem z technologii informacyjnej, który dotyczy tematyki pierwszej pomocy. Zainteresowałyśmy się tym tematem, ponieważ uważamy, że pierwsza pomoc jest bardzo istotnym elementem dzisiejszego życia.
Zainteresowałyśmy się tematyką pierwszej pomocy, ponieważ uważamy, że jest to bardzo istotny temat w życiu ludzi. Bardzo ważne jest to, by wiedzieć, jak się zachować w sytuacjach kryzysowych, na przykład gdy ktoś się poparzy lub złamie rękę. Kierujemy swój projekt do uczniów szkół podstawowych, jak i gimnazjów, jak również dla uczniów liceów.
Teraz kilka słów o współpracy nad projektem i o problemach, które napotkaliśmy na drodze przy stwarzaniu naszego projektu. Przede wszystkim współpraca układa się nam bardzo dobrze, dostarcza nam to wiele radości. Spotkałyśmy bardzo ciekawe osoby, które zainspirowały nas swoją postawą i są to dosyć ciekawe osobowości. Przede wszystkim widać w nich dużą chęć do współpracy i dobrze realizują się w swojej pasji. Napotkałyśmy na wiele trudności, ponieważ musiałyśmy się zapoznać z różnymi narzędziami podczas stwarzania tego projektu.